Malowanie i uszczelnianie ścian za pomocą powłoki Elastoflex. RD Elastoflex to elastyczna, wodoszczelna oraz paroprzepuszczalna farba przeznaczona do ochrony i dekoracji ścian. Tworzy elastyczną membranę, która z łatwością pokrywa wszelkie nierówności oraz mostkuje mikropęknięcia w murach czy elewacjach. Farbę cechuje również doskonała odporność na warunki atmosferyczne, promienie UV oraz różnego rodzaju zanieczyszczenia. RD Elastoflex z reguły aplikujemy jak każdą zwykłą farbę elewacyjną, wałkiem lub napędem hydrodynamicznym. Dodatkowo, gdy wymagane jest uszczelnianie murów z dużymi aktywnymi szczelinami, możemy użyć włókniny wzmacniającej celem stworzenia nierozerwalnej membrany. Przedstawiamy sposoby aplikacji RD Elastoflex w systemie z włókniną wzmacniającą. Rozpoczynamy od nałożenia farby w jednym miejscu oraz przyłożenia do niego rolki z włókniną wzmacniającą. Dzięki temu włóknina przyklei się do podłoża, co ułatwi jej rozwijanie i aplikację pierwszej warstwy. Następnie ucinamy materiał na dole ściany i uzupełniamy farbą. Powtarzamy czynność na kolejnej części ściany, nieznacznie pokrywając ze sobą oba fragmenty włókniny wzmacniającej. Stworzymy w ten sposób bezszwową membranę na całej powierzchni. Pokażemy teraz, jak aplikować Elastoflex za pomocą napędu hydrodynamicznego. Ten sposób aplikacji znacznie ułatwia pracę oraz zwiększa efektywność, gdyż napęd hydrodynamiczny z łatwością wypełnia wszelkie szczeliny i otwory w ścianie oraz włókninie wzmacniającej. Dzięki temu Elastoflex może być stosowany na wszelkie trudno dostępne oraz nierówne podłoża betonowe. Kontynuujemy pracę z napędem hydrodynamicznym. Aplikujemy powłokę bezpośrednio na beton, następnie rozprowadzamy za pomocą wałka. Dzięki temu wypełniamy farbą wszelkie mikropęknięcia znajdujące się w ścianie.
Za pomocą przyrządu pomiarowego sprawdzamy grubość pomalowanej, mokrej warstwy farby. W tym wypadku wynosi ona około 250 do 300 mikrometrów. Jest to charakterystyczna wartość dla jednej warstwy Elastoflex na powierzchniach pionowych. Ostatnia warstwa Elastoflex może być aplikowana w dowolnym kolorze, gdyż jasny odcień farby z łatwością pokrywa wcześniej pomalowaną ciemną warstwę. Produkt dostępny jest w wersjach kolorystycznych według wzorników RAL i NCS. Przy pracach mających na celu stworzenie powłoki uszczelniającej na ścianie zalecamy aplikację Elastoflexu w różnych kolorach w przypadku pierwszej i drugiej warstwy. Metoda ta pozwala zapewnić, iż farba jest aplikowana w odpowiednio grubej powłoce. Zalecamy użycie napędu hydrodynamicznego, gdyż dzięki niemu szybciej wykonamy pracę, zużywając przy tym mniej materiału niż przy użyciu wałka. Aplikując drugą powłokę, także sprawdzamy, czy nakładamy przynajmniej 250 do 300 mikrometrów mokrej warstwy farby. W ten sposób zapewniamy, że Elastoflex po wyschnięciu będzie posiadał grubość wystarczającą do stworzenia wodoszczelnej membrany, jednocześnie pozostawiając ścianę w pełni oddychającą oraz paroprzepuszczalną. RD Elastoflex pozwala uzyskać długoletnią ochronę muru oraz doskonały efekt dekoracyjny. Więcej produktów na www.noxan.pl. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.